Panie i panowie, witam ponownie. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o bazie danych SQLite. Jak wiele baz danych, wymaga ona znajomości S Q L. Jak się okazuje, są również inne sposoby operowania na takich bazach danych bez znajomości S Q L. I otóż S Q L Alchemy umożliwia nam wyższy poziom operacji na bazach danych. Definiujemy klasę w Python, a następnie dzięki bibliotece S Q L Alchemy możemy w łatwy sposób przetłumaczyć ją na tabelę w bazie danych. Później, bez potrzeby wykorzystywania języka S Q L, wykonywać na niej wszelakie operacje. Jest to tak zwany Object Relation Mapping, szeroko wykorzystywany w takich frameworkach do tworzenia serwisów internetowych jak Django czy też Flask. Nie jest to coś obowiązkowego, aby programować czy analizować dane, ale warto chociaż raz z niego skorzystać, aby wiedzieć, że taka opcja jest i jest to opcja bardzo wygodna. Zaczynajmy. Wszystkie informacje na temat S Q L Alchemy znajdziemy na S Q L alchemy kropka org. My natomiast od razu przejdziemy do napisania bardzo prostego programu, który za pomocą tej biblioteki stworzy bazę danych, stworzy tabelę, doda dane do tej tabeli oraz dane z tej tabeli odczyta. Jest to bardzo podstawowy program, pokaże nam ideę działania tej biblioteki. Na początku importujemy kilka komponentów tej biblioteki. Ja się od razu przyznam, że ja nigdy tego nie pamiętam, ja zawsze to kopiuję z poprzednich programów. Następnie nawiązujemy połączenie z, bazą, z naszą bazą danych. Jeżeli ta baza danych nie istnieje, zostanie ona stworzona. Tutaj podajemy nazwę i ścieżkę do naszej bazy danych, natomiast tutaj jest informacja dla S Q L Alchemy, że interesuje nas baza danych SQLite. Później tworzymy obiekt base, który będzie nam potrzebny, aby operować na tabelach. No dobrze. Cała idea, tak jak powiedzieliśmy na początku, S Q L Alchemy opiera się na tym, że definiujemy klasę w Python, która jest połączona na tabelę. Tak więc potrzebujemy naszej klasy Python. No i mamy tutaj przykładową klasę, która odzwierciedla pew-, pewne transakcje zakupu, klasa Transactions, i ona dziedziczy z tego obiektu base, który stworzyliśmy wcześniej. Nazwa tabeli chcemy za pomocą tej klasy utworzyć. Niech to będzie Transactions, czyli tak samo jak klasa, aby nie komplikować. Następnie podajemy informację, jakie kolumny chcemy w tej tabeli zobaczyć. Transaction I D, date, item I D oraz cena, po jakiej sprzedaliśmy. Wykorzystujemy obiekt, obiekt column zaimportowany wcześniej tutaj. Informujemy, jakiego typu ma być to kolumna oraz w tym przypadku, że to jest primary key, czyli to jest nasz klucz główny. W innych przypadkach mamy tylko typ string, integer i integer. Tutaj w naszym przypadku jeszcze dodatkowo, nie jest to obowiązkowe, my dodatkowo zdefiniowaliśmy konstruktor, który ułatwi nam dalszą część programu, tak jak zobaczymy. Następnie, po tym jak mamy zdefiniowaną naszą klasę, wywołujemy funkcję createAll i w ten sposób tworzymy naszą bazę danych oraz naszą pierwszą tabelę. Zobaczmy, na początku nie mamy naszej bazy danych, mamy tylko pliki Pythonowe. Wykonujemy nasz program.
No i baza danych powinna się utworzyć. Możemy do niej zajrzeć i zobaczymy tabelę transactions, która ma dokładnie te kolumny, jakie podaliśmy w naszej klasie. Czyli to jest dokładnie to, co zdefiniowaliśmy w naszej klasie, która dziedziczy po obiekcie base. Te cztery kolumny. Na razie tabela ta jest pusta, jeszcze żadnych danych do niej nie dodawaliśmy, czyli niczego tutaj nie ma. Przejdźmy do dalszej części. Dwa podkreślenie insert kropka P Y. Tutaj zaimportujemy wcześniejszy, wcześniej utworzony plik import D B. D B to jest nazwa tego pliku, w którym zdefiniowali-, zdefiniowaliśmy naszą klasę. Importujemy ten plik. Dodatkowo element Session Maker z S Q L Alchemy będzie nam potrzebny, aby nawiązać sesję z naszą bazą danych oraz bibliotekę Random. Będziemy chcieli wygenerować kilka losowych transakcji, które dodamy do naszej tabeli. Tworzymy sesję, tak jak tutaj, a następnie w pętli tworzymy dziesięć obiektów sprzedaży losowych produktów o losowej cenie z zakresu dwudziestu do pięćdziesięciu. I tutaj zaczyna robić się bardzo ciekawie. Tworzymy obiekt klasy Transactions, czyli klasy, którą utworzyliśmy tutaj, dlatego też importowaliśmy plik D B. Tworzymy obiekt tej klasy, wykorzystujemy konstruktor, do którego przekazujemy Transactions I D, datę tej transakcji, wygenerowany losowo przedmiot, wygenerowaną losową cenę oraz za pomocą session utworzonego tutaj dodajemy ten obiekt do naszej tabeli. Zmiany zapisujemy. To wszystko bez S Q L-a. Tworzymy nowy obiekt z losowymi parametrami, czyli z losowymi wartościami kolumn, który będzie, który będzie odpowiadał wierszowi oraz dodajemy, dodajemy go do bazy danych, dodajemy go do tabeli. W ten sposób tworzymy, dopisujemy dane do naszej tabeli, co możemy zobaczyć, jak uruchomimy nasz program i otworzymy naszą bazę danych. Przechodzimy do Browser Data i widzimy dziesięć transakcji, które wygenerowaliśmy. Losowo wybrany przedmiot oraz cena z zakresu od dwudziestu do pięćdziesięciu. Wszystko bardzo łatwo wykonane za pomocą operowania na obiektach. Bardzo proste kody, jak zawsze na GitHubie, link będzie pod filmikiem. I jeszcze zrobimy trzecią rzecz, odczytamy dane z tej tabeli. Analogicznie importujemy bibliotekę D B, importujemy Session Maker, aby nawiązać połączenie z naszą bazą danych, ustawić sesję, a następnie wykonujemy dwa zapytania. Pierwsze zapytanie będzie odczyt wszystkich danych, drugie zapytanie to będzie odczyt danych z ceną powyżej czterdziestu. Wykorzystujemy session, query, mówimy o jaki, o jaki obiekt nam chodzi, czyli będziemy wykonywać query po obiekcie transactions i że chcemy pobrać wszystkie elementy z tej tabeli, następnie je wypisać. W drugim przypadku również wykorzystujemy session query. Znowu chodzi nam o obiekt i o tabelę transactions, ale w tym przypadku dodatkowo wykorzystamy funkcję filter, aby powiedzieć, że interesuje nas cena powyżej czterdziestu. Bardzo proste. Wykonujemy nasz program I jak zobaczymy wyniki, to za pierwszym razem mamy listę wszystkich dziesięciu transakcji oraz cen. Natomiast za drugim razem mamy tylko transakcję z ceną powyżej czterdziestu, czyli transakcja numer osiemnaście to była jedyna transakcja z ceną powyżej czterdziestu. I w ten oto bardzo prosty sposób, za pomocą operowania na obiektach bez użycia S Q L-a wykonaliśmy podstawowe operacje na bazie danych. Więcej informacji możemy znaleźć na stronie S Q L Alchemy. My natomiast w kolejnym filmiku zobaczymy bardzo prosty projekt, który sczyta cenę Bitcoina i zapisze ją do bazy danych SQLite dokładnie za pomocą S Q L Alchemy. W tym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia już wkrótce.